Cześć wszystkim, z tej strony Plaga, zaczynamy kolejny odcinek serii Scrap Mechanic i ze mną jest Diabeł.
Cześć.
Siema, yo.
Siema.
Dawaj, grzejesz.
Hej! Ja mam grzać?
No, jest poniedziałek.
Dobra, let's go, let's go.
Możesz pierwszy być. Nie ma problemu.
Zacznijmy od tego. What's that, man?
Co to jest?
No właśnie, nie wiem, jestem ciekaw.
Halo?
Oj, oj, oj. Trochę FPS-ików przytraciłem, <laughs> powiem ci, tak se spadło.
Uhu. Tak? To otwórz.
No mój komputer jest zrobiony z kupy i kupy. Wow!
Uuu. Dawaj drugi taki, też chcę.
Ej, ale skowyrne.
To chyba będzie latać. Przynajmniej szybko jeździć po ziemi, szurać. Ło. No FPS-y też ma dobre.
Ale no jak jest w formie tego, to tak troszeczkę. Wow!
Pa, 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 pa na to. Widzisz to? Pa, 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 co ja robię. Sz.
Właśnie widzę.
Nara. Ło.
Oj, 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 ja już rypłem o ziemię, przyjacielu.
Ja tu poleciałem w kosmos gdzieś. Uff. Kręcać się da?
Rozłóż się.
Da się.
A Boże, FPS-y strasznie spadają.
No, strasznie FPS-y spadają. Pierdzielona maszyna jakaś.
Ale ładna. Fajnie zrobiona, fajnie się rozkłada, bardzo mi się podoba.
Ła. No, bardzo fajnie lata, ale tak, no, nie da się tym sterować za dobrze, wiesz? No.
Wow, ja już na pleckach leżę.
Jedynka, dwójka się obracasz.
A, cwane kupsko.
Takie buty. Lecę w kosmos, zaraz będzie ściana świata, górna sufit. O, przywaliłem w dach.
Uuuu, ja to nie wiem, co robię. O, dobra, lecę w sufit, dobra, już nie.
Dachy świata.
Dobra, już tak, dobra, już nie.
Ja spadam i się kręcę. Zio!
Nie ma portfeli tu.
Musiał to zaśpiewać.
Wiedziałem, żeby cię zdenerwować. Bo to jest rybny sklep, nie ma portfeli tu, bo to jest rybny sklep.
O, siema. No ta...
Gdzie jesteś? Podejdź do mnie, bo ja cię nie widzę, bo mówisz, że mnie widziałeś.
No widziałem cię, widziałem.
To where are you?
Już lecę.
Czy powiem ci, będzie ciężko to w jakikolwiek sposób przerobić na pewno.
No ja nie chciałbym tego przerabiać, to tak laguje serwer, że po prostu i dupnie się lata.
No, chyba będzie trzeba od razu przejść do maszyny szybciej.
No.
Ale pomysł fajny, bardzo ładnie się rozkładał.
Mój się zepsuł zdecydowanie.
Mój robi fikołki, chociaż go o to nie proszę.
No mój tak samo właśnie zaczął robić fikoły.
Dlaczego?
Nie wiem, może dostał 100 euro. Ha, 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 ha.
Aha, <laughs>
Ha, ha, ha.
śmieszna sytuacja.
O, jestem!
Bo to jest ten fan badge, ja to sobie fikołkuję, nic nie trzymam, mam rączki tutaj.
Siema. Wysiadam z tego skurczybyka. Ja nawet w nim nie siedzę, on się kręci.
Dobra, ja też.
Dziękuję, do widzenia.
No właśnie mój też. Dobra, chodź tu, gościu.
No, ja mam maszynę, która zrewolucjonizuje ten...
Rewolucję.
Skrapę, rewolucja. Też będzie szybka.
Zrewolucjonizuję rewolucję. Wow.
Pa, Lamborghini.
Pa, jak taki magnes działa. Ptum.
Garlandos. Garlandos, cześć.
Wow. Czy ona się...
A czemu maska jest... O, automatyczne drzwi.
Wow!
Dawaj, wsiadaj, jedziemy.
No właśnie, podchodzisz do nich? Ale wypas!
O.
O.
Wchodzisz do drzwi i się same otwierają, ale jaja.
A na trójce się jedzie do przodu. <laughs> Trochę głupie. Czemu do przodu nie mogę jechać do przodu?
Dlaczego? Ale bez sens.
Jedynka, dwójka, turbo doładowanie.
Jedynka to jest zamknięcie drzwi.
Okej.
Dwójka to do ładowania. Okej.
Jedzie jak popierdzielony, nie? I miota w ogóle. Ale ładny.
Ale ciężko się skręca.
No, ale jaki ładniutki. No tak kurde.
No ładnie, zrobione jest ładnie, ale jest taki...
Nie ma co dwójki klikać, bo tak zapierdziela, że nawet się gleby nie trzymie. Nie trzymie się gleby!
Mojego to wysprzęgla co chwilę gdzieś w jakąś inną stronę przez to.
No właśnie. A trójkę se kliknij i przytrzymaj. Taki silnik w środku.
A.
No zasuwa, no. Fajne, fajne auto w sumie. Fajnie wygląda.
Zajebiście zrobione, naprawdę, te drzwi i tak dalej, ale no...
No ale to kurde nie jeździ w ogóle. To przecież to samo skręca. Ja jadę do przodu, a on kurde mi w poślizg wpada.
To tak jakbyś dostał bardzo ładny rower, ale bez kół.
No. No. Tak ten. Działa, działa.
No ale jest przepięknie zrobiony, trzeba im przyznać, rzeczywiście.
No, bardzo ładny.
Taki Batmobil.
Ja bym tutaj, wiesz co bym zrobił, że działało? Ja bym mu ten, powiększyłbym mu koła.
Urwał koła.
Nie, nie urwał, powiększył. Mieć większe koła, diabeł, większe.
Urwać je, gościu.
Zaraz je ten.
Bierzemy, urwamy i koniec. Przecież to są te duże koła. To nie są te małe.
Nie. Tak, tak, to są te duże oczywiście.
Aha, takie buty chcesz zrobić. No dobra, to zróbmy, że tak.
Pery, peryryry.
Nie ma portfeli tu. Ty medium tanka czy large tanka brałeś?
A nie wiem. Tanka.
Large tanka.
O kurde, chyba źle jedno koło przymocowałem.
O, on trochę przylagował.
Źle koło jest jedno.
Trochę laguje chyba, nie?
Co ci laguje?
No jak wziąłeś tego.
No, ja mam 50 FPS-ów.
No bo ty masz komputer z NASA, a ja mam z gówna, już ci mówiłem.
Ale to ten, laguje ci? Nie.
Dobra, już nie laguje.
Dawało ci się.
Ej no, aha, i teraz będzie musiał cały czas mieć otwarte drzwi. No, powiem ci, że tak średnio. Teraz se sam skręcę na przykład.
Ta.
No.
Pa.
Nie, taka średnio ta maszyna.
No, to auto po prostu jest jakoś tak dziwnie skrzywione. Ale jedzie, pa. Tylko nie mogę skręcać.
No właśnie o tym mówię.
No, bardzo ładne. Bardzo ładne auto. Bardzo ładne auto, trzeba je skasować. Weźmy inną maszynę.
Bardzo ładne, ale niepraktyczne. Wygyle.
Tak, ale bardzo ładny model. Jak ktoś chciał, żeby odwzorować tę maszynę, to mu się udało, odwzorował. Hmm? Tak.
Tylko że zapomniał o dobrym aspekcie jeżdżenia.
Biegnę. Tak, bo to ważne w autach, żeby jeździły. Proszę bardzo, buduj.
Co my tu mamy dalej? To jest, mój drogi...
Mhm.
O. Czy zabrałeś mi ten? Ty gnoju.
Nie, no nie mogę twojego usuwać przecież.
To jest, przyjacielu mój... To czekaj. To jest...
Co to jest?
Liczyk, cyk, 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 cyk.
No to dawaj, wsiadamy, jedziemy. Ło, jestem w środku.
Mam pewien problem, bo nie wiem, czy ona jeździ.
To jest jeden fotel tylko, to ja sobie wsiądę tu. O, jedziemy!
Dobra.
Oki. Ona jaka śmieszna.
A, to już?
To już do tyłu. A do przodu? O, znowu do tyłu jedziemy.
Bo ona jeździ do tyłu ogólnie. Może jest naćpana.
Co? Czemu do tyłu? A może źle guziki ustawiłeś?
No.
Wyłącz te silniki.
Nie. Nie, ale nie da się zmienić, bo te silniki po prostu tak ile jadą.
A, one są do tyłu tylko. A nie, do przodu też są silniki.
Tak. To co jest?
Musisz coś innego, a może do przodu kliknij.
Tylko jest jeden klik, jeden przycisk jest tylko.
A kliknij do przodu po prostu.
To stoi w miejscu. A jak nic nie ruszam, to jedzie do tyłu. Chyba się coś komuś porypało.
A wyłącz guzik i kliknij tylko do przodu.
O.
O, widzisz? Da się!
Pa, gąsienica.
Gąsienica, ale śmieszna ta gąsienica.
To nie jest gąsienica, tylko to jest ta pijawka. Liczy, liczy, cyky, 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 pamiętasz?
I skręca.
No. Ej, ale ładnie jeździ.
Liczy cyky, cyky. A skąd to jest te liczy cyky, cyky, cyky?
No z Steam Workshop.
Z jakiejś gry czy co?
Nie, licz, mój drogi przyjacielu, to jest po prostu pijawka. I to jest pijawka.
Pokazać ci sztuczkę?
No. Nie! Kurde, wiedziałem.
Patrz, jesteśmy głową pijawki.
Licz, cyky, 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 licz, cyky, cyky, cyky.
Wróć do swojego odwłoku.
<laughs> Nie będę zwlekał na zwłoka, dlatego zwłoka.
Tak, go usunąć. A ja go przypnę.
Kurwa!
O, ja go przyspawam.
Ło!
Wiesz?
Piotrek!
Chodź tu, przyspawam ci twój odwłok.
Latająca pijawka.
Dupa ci odpadła, typie, chodź tu.
No ciężko mi jest, wiesz?
Wróć.
A, jestem do góry nogami. No nie mogę. O, dobra, czekaj.
O nie. O, leć. Leci.
Dobra, to nie takie proste jest, Piotruś.
Dobra, to musisz poczekać. Już biegnę.
Liczy, cyky, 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 liczy, cyky.
Weź wysiądź i go postaw tak prosto.
To postaw go.
Nie mogę, bo trzymam tamto. Musisz wysiąść i wziąć to na podnośnik.
O, jestem w silnik. To nie jest takie proste.
<laughs> Kliknij jakiś guzik, może ci się uda.
Okej, dobra, usiadłem.
No.
No nie liczyłem na to.
A kliknij ten drugi guzik.
Nie mogę się ruszyć w ogóle.
O nie, dobra, zabieram. Niestety, muszę teraz iść z powrotem.
Liczy, cyky, cyky, liczy, cyky. Ja do ciebie przyjadę.
Liczy cykl. Nie, ty już nie jeźdź, bo ty znowu to zepsujesz wszystko. Znowu urwie ci się ogon.
O.
O, widzisz?
Ty małpo.
Ja niosłem cały czas to.
Liczy, cyky, cyky, cyky.
Nie mówiłem. O, pospawałem.
Liczy, cyky.
Z powrotem.
Możemy jeździć.
Ale weź, make sure it's not the lift, man.
Ale poczekaj na mnie. O, jestem. Dawaj.
I czyky, cyky.
No i działa, widzisz, że działa?
Ale brzydki mi ten kręgosłup wymieniłeś.
Nieprawda, ładny jest.
A może szura po prostu, on nie ma kółków.
Hmm?
I czyky, cyky, cyky, cyky.
Nie ma kółków. A możemy go przerobić trochę, wiesz?
Co on dorobisz?
Pokaż, ja ten. Ja ci podkręcę trochę te obroty.
Zrobimy takiego partybusa z tego.
Uc, uc, uc. No, można. Można, można.
Na końcu trzeba kibel zrobić, bo to przecież nie może być, że gąsienica bez kibla, co to ma znaczyć w ogóle?
Gdzie ona robi kupę? Jak nie ma tego kibla.
No.
Bez sensu. Tu, tu.
<laughs> I to ta ostatnia część. O, spuściłem sobie wodę w gąsienicy. No i elegancko.
No.
To się nazywa gąsienica.
To bardzo sensowne. Powinieneś dostać jakiegoś achieve'a w skrapie. <laughs> Spuszczenie wody w gąsienicy. Przestań. Przestań. Wszyscy to już słyszeli.
Wiem.
Chyba. Albo nie. Ja pierdzie, porąbane te silniki.
Da się zrobić wejście do kibla w sumie.
Dobra, gotowe.
Ready?
Siedzisz?
No.
Uuuu.
O!
Szybsza gąsienica ninja.
To ona jest taka wściekła pijawka.
Teraz to zapierdziela likitum. 3, 3, 3. Wow!
Oj, się przessała do końca świata, małpa wredna.
Cofanie. Cofanie.
Pip, pip, pip. Ale wsteczny jej działa nawet.
No.
Wsteczny w dupiu.
Ziu. Chciałoby się do góry też lecieć trochę. Wiesz? Zdecydowanie. Zaraz, zaraz naprawię ten błąd. Spokojnie.
Nie.
Siedzisz tam na kiblu?
A nie, nie, nie. Zszedłem z kibla.
Bo to będziemy próbę podejmowali.
Podejmuj.
Próba!
Ona lata?
Już lata.
Panie, no do świętego Mikołaja, kto rzucał gościonicą, znaczy tą pijawką?
Wow! Wow!
Liczyky, cyky, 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 cyky.
Cyky, cyky! Pa, jak się... Kurde, się miota teraz. O nie. Zepsuliśmy ją.
Miota nią jak gąsienicą, gościu. Dobra, let's go.
Oficjalnie ją zepsuliśmy.
Zepsuta. Ej, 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 stop that shit.
Co się stało? O, jestem w silnikach.
Ja nie mogę wejść do mojego kibelka.
O,
Dobra, czekaj.
wyjdź mnie! Wyjdź stąd, wypuść!
O, dobra, jestem. Pup.
Wypuść!
You want to get out, man?
O, wypadłem. Zrobiłem dziurę w gąsienicy.
Ej, dupsko jej odpadło.
O, coś wypadło. No i to tyle w gąsienicy chyba.
No, pup. Cyky, cyky, cyky.
Polatale, my polatale.
Co tam masz ciekawego jeszcze?
Teraz moja super opcja, pa.
Nie, <laughs> kurde, mój komputer biedny.
Ale to nie zacina tak bardzo, nie przesadzaj, pa. Widzisz?
A, no trochę zacina, już ci wybaczę. Co to?
Nie no, co ty, wsiadaj do góry.
Sensor rage, a to jakiś sensor jest, dobra, nie ruszę.
Z tyłu musisz wskoczyć. Z tyłu po silniku.
Gdzie jest z tyłu?
No, z tyłu jest tył.
No ale nie widzę. To jest burta?
No dobrze biegniesz. O, tu. I skocz sobie po silniku. Pyk.
Liczy, k, c, k.
Patrz. Tam się wchodzi.
Pup. Ja mogę coś robić?
Chyba niekoniecznie.
Chyba nie.
Chyba niekoniecznie. Wow, ale prędkości, patrz.
No tnie troszeczkę powietrze w ogóle.
Mamy motorówkę.
Brawo, Piotrze.
Widzisz? Wszystko ci działa?
No, śmiga.
To dobrze. Wow, przewaliliśmy o coś chyba.
Eleganczańskie. O, o. To jest koniec świata. Koniec świata, Piotrek! Uciekaj!
Koniec świata. Co my mamy? Mamy kaczuszkę chyba z przodu. Na samym tym początku.
Kaczykę? Kaczykę? Po co ci kapusta, Piotrek? Po co ci kapusta? Po co ci kapusta?
Nie wiem, czy tak działa motorówka.
O. Surfujemy! Py, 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 py.
Surfing. Tan, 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 tam, pam, param. Pararam, pam, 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 param. Pararam, pam.
Dobrze! Ua, teraz triki. Piotrek. Co się stało?
Noe. Utknąłem, patrz. Widzisz mnie?
No widzę cię.
Halo, nie mogę wyjść.
Podnieść ci ten?
Wyjść ci nie mogę. O. O nie.
Pomogę ci, patrz.
To odpadło, widzisz?
No, bo żeś urwał sufit.
Urwało się trochę. To nieważne, to nie było potrzebne, bo działa. Widzisz?
Widzę.
Pyk. O. Nie wiem, czemu są łączone silniki, ona nie lot w ogóle.
Przecież ona jest na tym, nie?
Nie, nie jest właśnie na podnośniku.
A, zapnij, mam pasy!
Bś, pa. O, działa.
Tam jest koniec świata, no przecież ty.
Nie mamy tego. A, bo tu już jest koniec świata.
No.
Rzeczywiście słabo.
O! U, y, ci, g!
Siedzisz?
Nie!
Kliknij coś.
Dobra, jestem, byłem!
Wow.
Jestem.
Jej. Łódź, łódź. Zielona, łódź, łódź.
Jesteśmy w Łodzi?
Tak, to jest łódź totalnie. Tak wygląda być w Łodzi.
Urwałeś człowieku nam połowę spodu.
Aha, naprawdę nie przesadzaj. Chyba coś zaryliśmy delikatnie.
Ale głośno jak cholera jest.
No, trochę szumi w uszach. No bo to morze szumi, wiesz?
Ale ładnie lata, widzę.
Symuluje morskie fale.
No dobra, chyba przechwaliłem. Akurat jak zaczęło brzydko latać, to powiedziałem, że ładnie lata.
No bo ja skręcam trochę, wiesz?
No ty jesteś szalony.
A tak to ładnie leci, pan.
Jesteś szalony, Piotrek! Crazy shit.
Py, py, pyry, py, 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 pyry.
Co ty się zaczął nucić mod na sukces? Ty, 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 ty. Wyszedłeś?
No, już dawno.
Why you done this?
A tyś poleciał, poleciałem.
Usunąłem cię łódź.
Czemu? To ja drugą zrespiłem, mówię, polecę do niego.
Bo jestem...
On usunął uć.
Ale to ładnie wygląda z tyłu, taki parówczan.
Lecę po ciebie. Łap się, kotwicy.
Wejdź po mnie. Dobra, muszę zrobić szybką akcję. Postawić krzesełko i usiąść.
Zwolnione tempo.
Pa.
Ty gnoju!
Już ona tak driftuje, nie?
Ale nie w drugą stronę! W złą stronę jesteś odwrócony.
Ciężko jest się odwrócić.
Jestem! Byłem! O, <laughs> coś zepsułem, sorry.
Dwa razy kliknąłeś. O kur...
Piotrek!
Ło, jak to zapierdziela od razu szybko, nie?
Tu, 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 tu. Abordaż! Aborcjarz!
Nie.
<laughs> Dobra, jestem.
Nie. <laughs> Łódź tego nie wytrzymała, mówi.
<laughs> Protest.
Co? Co? Dawaj, skasuj to w pieron. Bo coś popsuło całkiem się.
Woo.
Popsuło się już. O, bardzo ładna łódź to była.
Proszę.
Bardzo ładna łódź.
Look at this man teraz.
Głosujcie na łódź.
Look at this, look at this, look at this, look at this, look at this.
No.
Raurun.
Co? To jest Pokémon niby?
Tak.
Nie.
Legendarny do tego.
O nie, zaraz mnie zaciucie. O nie.
Zaciuci cię? Czekaj, wiesz czego on potrzebuje, stary?
Masz gnido. Daję go po pysku. W ogóle słaby ten. Jakiś taki, nie do zdarcia. Co to jest?
Będzie bardziej deadly z toporem, który jest większy od niego.
Chcesz mu przyspawać topora?
No, do twarzy.
No coś jak do twarzy.
Normalnie bierzesz do buzi.
Ręce.
To zabrzmiało źle.
Troszeczkę.
Normalnie bierzesz do buzi i jest git. Tylko how I can do this, man? He, nie mogę.
Nie?
Czekaj. Coś mi się wydaje, że to może go wywalić.
Pa.
Ale zobaczymy.
O.
No, nie mogę. O!
Jej! Pa, idzie!
Ej, nie wywaliło go nawet. O dobra, wszedł.
Idzie z toporem gnida, bo...
To jest morderczy O, ale wygląda zajebiście.
Jaki warrior.
Ale jestem zły!
O nie, dorwałem topór.
Ej, ale dobrze wygląda. Da się zrobić screena z ten?
Kubań.
Z gry?
Możesz zrobić sobie screena później z odtwarzacza w Windowsie, jak to dobrze nagrasz. Wiesz?
Tak?
Ja tak robię miniaturki.
Aha.
Ja, Secret poszedł. No. To co, już możemy go zabić?
No.
Ja bym go tutaj troszkę przyspieszył na przykład. Łabafet. Pa, już mu to montuję.
Ale fajne, fajne oczyska ma nawet.
Bardzo fajne oczyska ma.
Zrobimy mu pępek. Teraz ma pępek. O! No i poszło.
<laughs> Teraz ma te.
O!
Uziemienie ma.
No niestety.
Widzisz, co on robi z tą ziemią? Świnia? Świntów trochę.
No, jeją, skubie.
Skubie, dupiem.
Przecież, skubie ją.
Dupiem ją skubie, mówię. O, ale nadal ma topór.
Hop.
No i gitarka.
No, to jest przyspawany topór na zawsze.
Usuwam mu to, gościu. Nie może, to jest wojownik, on nie może być szybki.
Taki ładny. Nie może być szybki?
No.
Chłopie, właśnie wojownicze to jest to.
Nie może być szybki na szybkość, ale musi być silny na siłę, wiesz?
A, no to wszystko jasne. Mamy jeszcze jakąś maszynę ciekawą?
Bo patrz, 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 patrz. Chyba nie. W ogóle obczaj, patrz, patrz, zaatakuj.
Ja mam chyba jeszcze jedną.
A, ty masz jeszcze jedną. No tak. Patrz, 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 co ja robię.
O, to Onyx.
A, odetnę ci nogę! To osłabi twoją nogę!
To jest noże osłabia nogi, no.
A. Urwałem gnojowi. Ła. Ła.
Dobry pomysł, pokonałeś go.
Alohomora.
Nie ma.
Czy tam, nie wiem, abracadabra, dwa kije.
Dwa. Kto się nie schowa, ten nie żyje.
To jest totalnie.
<laughs> Abracadabra, dwa kije, kto się nie schowa, ten nie żyje.
To jest a propos serii z Farming Simulator 2017, tak?
Hej. Tak, to jest traktor prawie.
Dokładnie, to teraz jest właśnie tutorial.
Chyba walec. Nie wiem, czy to jest.
Co on robi?
Ja klikam guziczki i tak nic się nie dzieje.
O!
Ło, za blisko siebie!
O!
O nie, nie krzyżuj strumieni!
Piotrek!
Kurde.
Uff.
Chłop, ja mógł zginąć.
Up. No ogólnie to ma 4 klawisze, z czego 2, 3 nic nie robią.
Nie wiem. A, wow! Patrz!
Co?
Patrz na mnie! To robi tylko po czasie.
To co zrobiłeś takiego? O! Obróciłem się!
Obróciłem się, podniosłem z tyłu podnaszarkę. A na dwójce? Co jest na dwójce?
On coś powoli. Na dwójce się obracasz.
Na dwójce na pewno? Na trójce się obracasz.
No. Na trójce podnosisz tył. Chuj wie, już się pogubiłem.
Na czwórce podnosisz tył.
Ej, kim ja się stałem?
Jedynce maskę.
A, blom, blom. Zjem cię.
No, podniósł się.
O.
Zły pomysł.
Ej, to jest chamstwo, nie?
No.
Nawet w ciebie nie wjeżdżam, ale tak przejeżdżam obok i... Aj, that not for dog sausage.
Ale fajny ten pojeździk.
Patrz.
Ładny.
Zdzieram twoje kratki. O kurwełe.
Ło, chłopie.
Przepraszam, popełniłem błąd. Popełniłem błąd.
Chłopie, uciekam.
Piotrek! O Boże, przepraszam.
Wytysz, wytysz.
O, jest i żyjemy. Here we go.
Pa, ja mam silnik nawet rakietowy.
Tak? Ja mam... Nie mam.
Traktorowy, bo ja oram pole. Silnikiem rakietowym ja oram.
Uraj pole na traktorek, hej hop, siabadaba, jak to mówił?
No. Wytyczam trasy dla nowych marchwi. Czaisz?
Wyty, wyty? Wyty, wytycza?
Wytyczam.
Wyty, wyty, wytyczam.
No, także pewnie będzie Farming Simulator na kanale. Ciekawostka dla wszystkich tych
Farmerów?
farmerskich świrów.
Farmerskie <laughs> świry z widłami, jakieś jak są to. Będzie tak.
Będzie.
Piotrek, co robisz? Zbieram gnój.
Zbieram gnój, bo muszę podlać, kurde, marchew.
Gnojem podlać.
No.
Pozdrawiam serdecznie.
Przynajmniej, no. Dobra, tyle w tym materiale. Dzięki za oglądanie.
Woo! To w ogóle Tomasz Szyberdach. <laughs> Siema.
No, nara, żebyś wysiadł. Cześć!